Domowy makaron.
Do michy mąka. Tutaj daję wszystko na oko, ale wszystkie proporcje będziesz mieć w pierwszym komentarzu. Całe jajko i dwa żółtka. O, ja mam taką fajną oddzielaczkę i to jest naprawdę bardzo pomocna rzecz. Do tego trochę ciepłej wody i należy wyrobić ciasto.
Nic trudnego, a taki makaron jest naprawdę dużo lepszy od tego kupnego.
Powyrabiaj trochę tą masę. Zobacz, jakie ładne ciasto, elastyczne, pachnące. Ja sobie to teraz podzielę na mniejsze kawałki, ale to nie jest konieczne.
Jak widzisz, ciasto jest bardzo elastyczne, żółciuteńkie.
Pokrój według własnego gustu, cienko, grubo, jak tylko lubisz. U nas grubiej, bo my akurat tak lubimy. A teraz czas na gotowanie. Wrzucam na osolony wrzątek.
Czas gotowania zależy od grubości makaronu. A teraz spójrz, jak pięknie to wygląda. Przepyszny rosołek z domowym makaronem. Na przeziębienie idealny.